Hej kochani, witam Was ja i Karolek na kolejnym 12. Zdrapmasie na moim kanale. Z rana nagrywam z lampą, więc mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze widać. Na wstępie klasycznie proszę Was o łapki, o subskrypcję mojego kanału, o podbijanie filmu, kto jeszcze ma taką możliwość. No i co? Karolek idzie na bok, a ja biorę się za otwieranie dwunasteczka. Proszę bardzo. Jak jeszcze robię na tych różnych filmikach ASMR, czy jak to tam, tak mnie to wkurza, powiem Wam. <laughs> Nie wiem jak Wam, może Wy lubicie takie właśnie dźwięki, bo ponoć dużo ludzi to lubi. Ja nie, mnie to <laughs> irytuje. Taki oto soczek. Na pewno widzę, jest tu żurawina, chyba bez, winogrono, jabłuszko, wiśnia. Także myślę, że będzie smaczny. Teraz Mixit dwunastka. Co Mixit zaproponuje? Coś ciężkiego. I co to jest? Ale sztosik, no super. Miks orzeszków. Miks 6 rodzajów orzeszków. Super. Tu widzę te, Jezu, zawsze zapominam nazwę, jak mózg <laughs> wyglądają. Pekany chyba. Laskowe, nerkowce. Super. Bardzo mnie to satysfakcjonuje. Dobra, pudełko, no zagniotłam. Nie umiem się obsłużyć tych wersją nowych pudełek, wiecie. Trochę technologii się Magda gubi. I teraz Space NK. Co ja tu mam? Kurczę, jak wyjmę, to wam pokażę. Ok. Dwunasteczka, dwa produkty i dwa produkty do włosów od Wow. O, się odbija, widzicie? I co ja tu mam? Jezu, to tak mi się odbija, że nie widzę. Advanced Repair, czy jakaś... A szampon naprawczy do włosów. A to co to cudo? Co? Co to jest Super Natural Spray? Mhm. No, spray po prostu. 3-4 pompki trzeba użyć i po właśnie szamponie, po myciu, więc podejrzewam, że jest to odżywka na sucho, <laughs> na mokro, bez spłukiwania. Także taki zestawik będę testować. Super. Także co? Kalendarz otwarte, Karolek pełny. Za chwilę widzimy się na zdrapkach.
Hej kochani, widzimy się już na zdrapeczkach, ale najpierw otworzę przesyłkę od Wandzi, Wandzi Kozakiewicz. Bardzo Ci kochana dziękuję za przesyłeczkę. Ja tu wyjmę wszystko, co Ty mi tu sprezentowałaś, bo jest tego trochę. Mam 3 herbatki z miodem i imbirem. Cała paczka pachnie. Jest taki balsamik do ust. Jest maseczka na twarz, szyję i dekolt. Super. Ozdóbka taka na choineczkę. Jest taka fajna, o, zawieszka z takim czapeczką krasnalową, można powiedzieć, i laseczką. Super. O, jeszcze jedna herbatka. Słodkości. Mikołaj jest taki, też dekoracja do powieszenia złota. No i jest kartka Wesołych Świąt. Rubinowa zdrapeczka, jest opłatek i życzenia. Kiedy w Betlejem rodzi się dziecię, radość przynosi wszystkim na świecie. Niech wraz z Bożą dzieciną dni szczęśliwe przepłyną, a pokój jak gwiazdka niech świeci. Życzy Wanda K. Bardzo Ci, kochana, dziękuję za pamięć. Zdrapiemy sobie zdrapeczkę od Wandzi z numerem 48. Czy coś będzie, czy nie, to nieważne. Bardzo Ci dziękuję, kochana, za pamięć. 37, 35, 23 i 29. A ja mam 8, 17, 36, 27, 14, 24, 31, 26, 7 i 33. Tu nic nie ma, ale tym się nie przejmujemy. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. A Wy zostawcie coś miłego dla Wandzi w komentarzach. Biorę się za zdrapeczki. Jeszcze Wam powiem manianę, bo dopiero jak zgasiłam lampę, to zobaczyłam te napisy, więc tak, to nie jest żaden szampon, to jest właśnie odżywka po myciu głowy. 2-3 minuty zostawiam i spłukuję. A to jest po prostu spray, który ma zapobiegać puszeniu, wilgotności na zewnątrz. Trzeba obficie spryskać włosy i ponoć działa cuda, ale wiecie, wszystko tak działa cuda, a wyjdzie w praniu. Dobra, biorę się za drapeczki, co ja tu dzisiaj mam. I ja tu mam Big Zdrap, Ekstra Linię, Cały Naród i Koralowa. Oczywiście zdrapki z numerem 12. Trzymajcie kciuki, no bo naprawdę porażka u mnie. Kwiatek i arbuz. Ja już nie mówię naprawdę, żeby były plusy na tych odcinkach, ale stale już co jakiś czas praktycznie zera. Ananas i koło.
Nie wiem, czy to kwestia, że większość tych zdrapek była podawana, ale no wiecie. W dzisiejszych czasach lottowych myślę, że mogłam wcale lepiej nie wybrać, ale nie wiadomo. Deska i kotwica. Wtedy miałam po prostu pretensje do siebie. Chyba tyle. Księżyc i... O, ja zapominam zawsze. Neptun. Dramat. Księżyc i Neptun. Neptun, Neptun, ok. Rozgwiazda i żółw. Jest żółw. Rozgwiazda. Żółwiami posypało. Dobra, na razie tyle. Płetwy i kostium. Płetwy i kostium. Ok. Aparat i krab. Aparat i krab. Ok. Wulkan i rekin. Już mogli tam jakąś miniaturę rekina zrobić, a nie to wulkan i rekin. No ale dobra. Nie wymagajmy cudów od Lotto. Parasol i trójząb. Parasol i trójząb. A, tu był rekin, tak? Okej. Parasole. Meduza i małpa. No i chyba guzik mi dodaje właśnie. Meduza i małpa. Dzień jak co dzień. Pustak, pustak, pustak. Cały naród. Szukam liczb, szukam traktora. 21, 17, 16, 33 i 49. A jest 59, 22, 36, 42, 18, 41, 24, 19, 27, 39, 15, 58, 29, 32 i 34, 37, 57, 35, 43 i 12. Nie no, masakiera. Masakiera. Przedostatnia zdrapka, ekstra linie. I co ja tu mam? Sakwa i tęcza. Sakwa i tęcza. Parasol i gwiazda. Ok. Serce i diament.
Ptak i lody. Ok. Czapa i kwiat. Czapa i kwiat. Ok. Piłka i księżyc. Ok, mamy to. Cytryna i motyl. Cytryna i motyl. Dzisiejsza literka P jak piłka. Balony i wiatrak. Balony i wiatrak. Ok. Rower i słoń. Rower i słoń. Ok. Podkowa i klucz. Posypali, ale nie ma wygranych. Słońce i łódź. Ok. Przedostatnie dwa symbole. Krab i leżak. No i chyba nic z tego nie będzie znowu. I na koniec korona i okulary. No i nic mi to nie daje. No niestety. Kontrolne różne. Także cała nadzieja w Big Zdrap. Jak tu nic nie będzie, to znowu na zero. Szukam liczb, symbolu zdrap, worka, pliku. Passa trwa. 19, 26, 22, 15, 52 to są moje liczby. A jest 38, 53, 17, 37, 27, 56, 39, 36, 54, 14, 31, 28, 43, 25 i 34, 29, 45, 47, 42 i 48 i ostatni rząd 30, 49, 59, 57 i 18. Znowu odcinek na pusto.
Ach, powiem Wam, już mam dosyć. Kalendarz angielski, dwunasteczka, nie ma nic. Brak mi słów już na to lotto. No i tutaj moja dwunastka jest skrzat za 300 zł. Oczywiście to, czego nie ma, co nie powinno być, to najlepiej płacone. No i tyle, bo nie ma co, wiecie, przeciągać. Ja jeszcze raz dziękuję Tobie, Wandziu, za upominki, za piękną karteczkę. Z kalendarza, no to wiecie, nie będę już tego wyciągać. Życzę Wam dużo zdrowia. Do usłyszenia, do juterka. Dzięki, cześć.